O, ha, aha, aha, o, o, <laughs> uuu, <laughs> uuu, o, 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 pomocy!
Kochanie, czemu nie jesz?
Tak, mamy ładną pogodę.
A, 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 a,
O.
O, otworzę.
Ty?
Na wypadek, gdyby był tam ktoś ważny.
Słuchaj, masz coś do jedzenia? O!
Dziewczynka! Dziecko, gdzie są twoi rodzice?
Mieszkam sama. Tam, w tym kamperze. Mhm.
Chodź ze mną.
Mhm.
Kto to był? Fuj, dziewczynko, idź sobie, bo zawołam ochronę.
No dobrze.
Nie. Ona zostaje z nami.
Co?
Co?
Co? Tak, i zdecydowałem, że ją adoptujemy.
O!
Ale jak to?
Cześć, jak ci na imię?
Agnieszka.
Super, to królewskie imię.
Ha.
No to wchodź.
O, wow.
Czemu nie damy jej jedzenia, a ona sobie pójdzie? Ha, żartowałam. To najgorsze, co może być.
Zgadzam się.
Przygotuj kąpiel i czyste ubrania.
Dla Agnieszki?
Nie, dla mnie.
O, <laughs> o, dziękuję.
Chwila, czy ty widziałaś się w lustrze? Kochanie, ona zrujnuje wszystkie nasze sztućce.
A, żaden problem, kupimy nowe.
Proszę, weź to. Spryskaj ją.
Przestań! Dajcie mi zjeść. Chcesz coś jeszcze? No nie wiem, hamburgery, nasza pizza.
Tak!
A co ze zdrowym jedzeniem?
Kochanie, zdrowe ciało musi jeść więcej. Więc przynieś nam wszystkie najsmaczniejsze, najsłodsze i najgrubsze rzeczy. <laughs> Wnieś to.
Yeah! Tak! Jeść, jeść, jeść!
I smacznego! Mówiłem ci, że to wspaniały pomysł.
Nie spiesz się, weź sztućce. Ech, naprawdę nie czuję się dobrze. Uwielbiam burgery.
Ja też. O, kolejny kawałek pizzy?
Nie, nie mogę.
O, w takim razie weź farby.
O, lubię moją nową rodzinę.
O, ja też.
Ech, mam nadzieję, że to wystarczy, by oczyścić ją z brudu. Ech.
Nie, nie wygrasz.
Zamierzam wygrać. Hej.
Hej!
Kochanie, jeśli chcesz, żeby została, musimy ją umyć.
Może nie powinnyśmy?
Za mną przygotowałam wannę.
No.
Nie lubię się kąpać.
Teraz albo nigdy.
Może jednak później, co, skarbie?
Aha.
Poszła sobie?
Aha, kontynuujmy.
Zaraz będę z powrotem.
Aha.
O, <laughs> Aha. Mhm. <laughs> O. A! Pomocy!
Zobacz, co tu mam.
O!
Właź do kąpieli.
O! <laughs> O!
Potrzebujemy nowej szczotki. Z gąbką jest jeszcze gorzej.
Na, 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 na.
Nie wygłupiaj się, daj mi rękę.
Tak, aha.
Ach, potrzebujemy czegoś mocniejszego. Krysiu. Ehem.
O.
Ehem.
A.
Jest takie coś jak manikier.
Czy to rodzaj jedzenia?
Rozumiem.
Okej. Mogę już wyjść?
Chwila, a włosy?
Już się tym zajęłam.
Są mokre i brudne. Ja umyję jej włosy, a ty ją zabawiaj. Rób co tylko zechcesz. Mhm.
O, super!
Jak to się tu znalazło?
<laughs> A gdzie są moje ubrania? Aha. <laughs> Uuu, o, już, co? O, no,
Agnieszko, skończ wygłupy. Pora na naukę.
Już korzystałam z tabletu.
Poznaj swojego nauczyciela, pana Nowaka.
Dzień dobry, Agnieszko.
Mogę tablet?
Nie.
No dobrze. Ech,
Skup się.
ale to jest nudne.
Nauka nie jest nudna. To dobra zabawa, patrz.
Ha, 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 ha. Nauka. Ha, ha, ha.
Dobrze, nie chcesz po dobroci, to będziesz miał po swojemu. Co powiesz na zajęcia z chemii?
O, chemia to bardzo ciekawy temat, jasne. Co zamierzamy zrobić?
Eksplozje!
Wybuch.
Miałam na myśli eksperymenty.
A, eksperymenty, jasne. Super. Teraz musimy dodać to i trochę wody. Ale gdzie to jest?
Kuchni.
Usiądź, a ja go przyniosę.
Aha. <laughs>
Cóż, pozostaje tylko dodać wodę.
Zrobię panu miejsce, żebyś lepiej widział.
A, dobrze. <coughs> Nie rozumiem. Jak to się stało?
Widzisz? Chemia jest bardzo niebezpieczna. I nauka też. To zagramy?
Aha.
Ha, raz, dwa, trzy. Chodźmy!
O! Uważaj, panienko!
O, o!
To nie dom, to skrzyżowanie.
O! A!
Jesteś cała?
Tak, i chcę więcej. Aha, o.
Agnieszko, co powiesz na spokojniejsze zabawy? Oto kilka pisaków, rysuj.
To w sumie świetny pomysł.
O, o,
Ups.
o, o, o. Zwolnią mnie. Może nie zauważą. Cóż, nie, zostanę zwolniony.
Chcę iść na zjeżdżalnię.
Ale nie mamy żadnej.
No to będziemy mieli. Proszę. Robiłam to 100 razy, no chodźmy. Teraz przesuń,
Nie.
bo na ciebie naskarżę.
Daj mi kask.
A? Uuu!
Uhu!
A, było super.
Jeszcze raz!
Aha.
Co tu się dzieje? <gasps> Kto to zrobił? To jest wandalizm! Wszyscy do mnie! Zwalniam cię! Oboje macie szlaban.
Ale...
Cicho! Co ty robisz? Zniszczyłaś tyle obrazów. Gdyby twój ojciec mógł to zobaczyć.
O, super, ale fajna zjeżdżalnia. Chodźmy zobaczyć.
O!
Ale kochanie, zobacz, co tu zrobili.
Sam jestem zszokowany. Nie muszę nawet chodzić do parku. Kto ostatni, ten przegrywa.
Wii!
Co to? Mama? Ja.
Kochanie, dołącz do nas, tu jest fajnie!
Jedną chwilkę.
Tato, mama jest trochę wściekła i to moja wina. To tylko, no wiesz.
Dlaczego nie zjeżdżamy? Na co czekamy?
O, super, to jest ekstra, powinniśmy...
Tak!
Chodźmy.
Uuu!
<laughs> Czy wszystko gra?
Jak wyglądam?
Aha. O, witajcie, wchodźcie. Może trochę muzyki.
O, nie, nie możemy. To bardzo ciężkie torby. Mhm.
Przyjaciele, co powiecie na burgery lub pizzę? To jedzenie biednych ludzi.
Musimy zachować formę.
Aha.
Policzmy pieniądze.
To świetny pomysł.
Próbowałam.
Ci bogacze są tacy nudni.
Już czas.
Jak już?
<clears throat> Pozwólcie, że przedstawię wam naszą córkę, Agnieszkę.
Córka. Mają córkę.
Co?
Straciłem rachubę.
O, ale jest niezdarna. Ha.
Poznaj przyjaciół naszej rodziny.
Witam wszystkich. Co słychać? Siema. Super, pizza. Moja ulubiona. Dlaczego nikt nie je?
Ja tego nie zjem.
Aha, jestem najedzona. To co, zatańczymy?
Świetny pomysł. Hm?
No to zaczynajmy. Nie stójcie jak staruszkowie. No.
Dobrze, dość, skończyliśmy.
Jak na bogatą córkę jesteś paskudnie wychowana. A moja sukienka?
Jak ty mówisz i wyglądasz i masz takie brudne ręce.
Okropne. Możesz wyjść.
O!
Chwileczkę, ja tylko...
Ehem. Drodzy goście, zabierajcie swoje pieniądze, złoto i wynocha do domu.
Co?
Koniec imprezy.
Chciałam dobrze.
Nie czuj się źle, to nie twoja wina.
Mam ich dość, nie wiedzą, jak się bawić.
Przepraszam.
Skarbie, nie przepraszaj swojej mamy.
<gasps>
Mama?
Tak, jestem twoją mamą.
A ja jestem twoim tatą.
O, mogę zostać.
Jasne.
O,
Zatańczymy?
Tak!
Woohoo! Woohoo! <laughs> Woo!
Uhu! Kochanie, jak się masz? Jesteś dziś taka tajemnicza. Czy coś jest nie tak?
nie.
Skończyły ci się pieniądze?
Mm-mm.
Nie podoba ci się wyspa, którą ci dałem?
Mm-mm.
Czy dzisiaj są twoje urodziny?
Tato, nie.
Aha, to co?
No, kochanie, no bo tego... Cóż.
Mamo, ja to zrobię. Tato, mam chłopaka i postanowiliśmy się pobrać.
Aha,
Ale jesteś tylko dzieckiem. Ile masz lat? 12?
24.
Tylko trochę starsza. To jest bardzo wcześnie. A poza tym, kto ośmiela się rozmawiać z moją córką bez mojego pozwolenia?
Tato jest tu z nami.
Gdzie? Nie widzę go. A, rozumiem. To żart. Jak mówią młodzi, żart. <laughs> Ale śmieszne. <laughs> Tak. <laughs> Cześć. Jestem Damian. Jedna chwila.
Tato? Ja... <gasps>
Dobrze, zacznijmy od nowa.
Ale jak ty...
Wyjaśnię później. A ty... <clears throat> Wyjaśnij, jak ty, jak on... Jak w ogóle...
Spotkaliście się.
Tak.
To było takie romantyczne. W muzeum.
Kochanie, mówiłem ci, że sztuka nigdy ci nie pomoże. Na pewno nie przyniesie ci bogactwa.
Cicho, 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 cicho.
Tak. Bez obaw. Bardzo kocham twoją córkę i mogę zapewnić przyzwoite i bogate życie. Powiedz mi, kim jesteś i gdzie jest to bogate życie? Czekaj, czy to ta koszula, którą nosiłaś od liceum? Skąd masz ten zegarek? Ukradłeś go? Jesteś też przestępcą!
Kochanie.
Cicho! Przyjechałeś tu autobusem? Mam ci dać pieniądze na taksówkę?
Tato! Julku, patrz na to.
Co to jest?
Wybacz mojemu ojcu, po prostu od dawna nie rozmawiał z prawdziwymi ludźmi. Martwi się.
Tak, rozumiem. Ile zarabia? Jest bogatszy niż myślałem. <laughs> Daliście się nabrać. <laughs> Tata też jest żartownisiem. Cóż, to był test. I go zaliczyłeś. Gratuluję. Dobrze, telefon.
Tato, nikt nie dzwoni.
To tajny telefon. Powodzenia. Do zobaczenia na Zoomie. Cześć.
Nie przejmuj się nim. Mój mąż ciężko pracuje i... Dlaczego zawsze mówimy o nas? Dlaczego nie powiesz mi, jak się poznaliście?
Tak, to bardzo ciekawa historia. Czy ty, Damianie, bierzesz Patrycję za swoją żonę?
Nie! Obróć mnie! Nic nie widzę!
O! Przepraszam. No dalej. Czy ty, Damianie? Tak. A ty, Patrycjo?
<laughs> Proszę, kontynuuj.
Kochanie, czy pada deszcz? Dlaczego wszystko jest rozmyte?
Ciii. Tatusiu, jedźmy dalej. Tak.
Ogłaszam was mężem i żoną.
A mam dla was jeszcze jedną niespodziankę. Wkrótce będziemy mieć w rodzinie kolejną małą osobę. O.
Czy ciocia przyjdzie?
Nie, tato. Zdecydowała się zatrudnić pokojówkę. To bardzo dobrze. Nie, mamo. Będziemy mieli chłopca. Hurra!
Tak, w końcu zostanę ojcem! Jestem twoim ojcem! A może chcesz też być jej ojcem? Nie rozumiem! Masz na myśli, czy masz dziecko?
Tak, najlepsze dziecko na świecie.
I ulubione!
I bogate.
I bogate!
Ale już to powiedziałeś.
Nigdy nie możesz być zbyt bogaty.
<laughs> Czy mogę prosić wszystkich o uwagę? Zróbmy rodzinne zdjęcie. Świetnie! Aha. A przy okazji postanowiłam podarować mojemu przyszłemu dziecku prezent. Kupiłam planetę. To takie słodkie.
O.
<laughs> Kosztowała 500 milionów dolarów, ale spoko.
Ile?
Tak, tak. Diamentowy stół i diamentowe krzesła. Dobrze słyszysz. Poczekaj, mam drugą rozmowę. Weź to. Pieniądze są już nieważne.
Mamo, mogę iść?
A, jedna chwila. Dokąd? Nie dałam ci jeszcze prezentu. M. Nie rozmawiam z tobą, Julku. Ani z tobą, Lucyno. Tak, zajmijcie się tym. To było do was obojga. Ech. Uff. No to zaczniemy od ciasta. Patrz na to.
Gdzie?
A, no tak. <clears throat> Ciasto.
Proszę bardzo!
Czy nie jest piękne?
I ciężkie.
<laughs>
Ale nie mogę dosięgnąć świec.
Przynieś świecę, proszę. Aha.
Dobrze, proszę. Ale mam 12 lat, a jest 10 świec.
A, co ty mówisz?
Cóż, sama to powiedziałaś, 10.
Skąd wiedziałam, że dorośnie tak szybko?
Właściwie to tutaj jestem i słyszę cię.
Mówię, że szybko dorosłeś i jesteś teraz taki mądry jak ja. Proszę, 12 świec, zdmuchnij. Jej!
100 lat!
100 lat, 100... O, jedna chwila.
Cześć. Złoto, nie srebro. Ech.
Chcesz trochę ciasta? Nie, dziękuję. Mam alergię na słodycze. Moja mama zawsze zapomina. Mogę trochę? Częstuj się. <laughs>
No i jak ci smakowało ciasto? Dobre?
Jest bardzo dobre. Łzy radości w jego oczach. <laughs>
Cieszę się, że ci się podobało. A teraz zamknij oczy. Mamusia ma prezent.
Czy to iPhone?
Tak? 14, niebieskie złoto. Hm?
Tak samo jak w ubiegłym roku.
Nie. W zeszłym roku był diamentowy. Ten możesz trzymać drugą ręką. Ha?
Dzięki, mamo.
Kocham cię, ty moja sztabeczko. To wszystko. Mama ma pracę. Baw się dobrze.
Może powinniśmy pojechać do Disneylandu?
O, chcesz, żebym ci kupiła, tak?
Nie. Chciałem spędzić z tobą czas. Idziemy?
Tak, jasne. Ach, nie możemy pojechać w przyszłym tygodniu. Nie, wszystko jest zarezerwowane. O! Za 6 miesięcy jest wolna godzina. Tak, właśnie wsiadam do samolotu. Mam strój kąpielowy. Zaczynamy przyjęcie. Pa, pa!
Aha. Uuu, <laughs> wszystkiego najlepszego!
100 lat, 100 lat, 100 lat.
100 lat, 100 lat, 100 lat! Właściwie to moje urodziny.
A, nastąpiła pomyłka, sorki. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat.
Wszystkiego najlepszego! Lat!
100 lat, 100 lat. Uśmiechnij się, kochanie. Dobrze, jeszcze raz. Teraz ty zrób mi zdjęcie.
Zróbmy to później, co?
Jesteś okropny, wiesz?
Nie obrażaj się. Nadal będziemy mieć czas na zrobienie wielu zdjęć na twój Instagram. Coś nie tak?
Obiecujesz?
Tak.
Obiecujesz?
Tak.
Jesteś całkowicie szczery?
Tak, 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 tak.
Jesteśmy blisko, kochanie. Czeka na nas samolot. Moja skóra błaga o ciepło i opaleniznę.
Czekaj, posiedźmy tu jeszcze 10 minut. Nadal nie powiedziałem mamie, że pobieramy się.
Serio? Gratulacje! Z kim się żenisz?
Z tobą.
A, no tak. Robimy ślub na wyspach. A zastanawiałam się, dlaczego kupiłam sobie białą sukienkę.
Trzy. Trzy białe sukienki i jedną czerwoną.
A, co jeśli coś pójdzie nie tak? Biała pasująca do piasku. I czerwona pasująca do Ferrari. O!
Jakie Ferrari?
Te, które mi dasz, hm? Dasz mi, prawda?
Aha, tak. Oczywiście.
A, kocham cię, mój mały misiu. Mm.
O, mamo, cześć! To moja dziewczyna. Mamo, cześć! Mamo, mówię, że się żenię. Mamo.
Czy to nie twoja głucha babcia? Nie powiedziałabym, że ma ponad 100 lat.
To moja matka.
Czy babcia to twoja matka?
Nie, moja babcia mieszka w Londynie.
A.
A to moja matka i ona tu mieszka i nie jest głucha. Mamo! Wyjmij słuchawki!
Cześć, synu. Cześć. Kto to jest? Twoja nowa pokojówka? Właściwie to zaraz się pobierzemy.
Mamo, to moja narzeczona Kinia. Pomyślałem, że ją przedstawię.
Ech, to takie żenujące.
W porządku, mamo. Nie czujemy się obrażeni.
Mówię, że poduszka jest krępująca. <clears throat> Tak lepiej. No to o czym mówiliśmy?
Biorę ślub.
Racja. O czym tu mówić?
Że cieszysz się.
A, pamiętam, kiedy byłeś mały, spadłeś z roweru i były zadrapania i byłam wtedy zadowolona.
Mamo, nie to miałem na myśli. Patrz.
O, ja też spadałam z roweru, dopóki nie zorientowałam się, że ma pedały.
O.
Jak nasz samochód, prawda, kochanie? Musisz nimi kręcić, prawda?
Dokładnie tak. Mam nowy film na TikToku. Przegapiłaś go.
Ach, dziękuję, jesteś najlepszy. Ty i Tom Holland. Mm. Dobrze, chyba nie należy do tej gry umysłów. Jeszcze raz gratulacje z okazji ślubu. Mogę już iść?
Poczekaj, proszę. No bo tego... W każdym razie skończyły mi się...
Co?
Cóż, no...
Nie rozumiem, coś jest nie tak z twoimi ustami.
Mamo, potrzebuję pieniędzy.
Trzeba było tak od razu.
Dzięki, mamo. Dziękuję. Wszystko oddam, obiecuję.
Tak, tak. Dobrze. Mhm. Proszę bardzo.
Co to?
Stąd pochodzą pieniądze. Mhm. Praca.
Portier? Kierowca ciężarówki? Kelner? Żarty sobie robisz?
Oho, cóż, jest też woźny. I ochroniarz? Jesteś w dobrej formie, mundur będzie na tobie pasował. Hm?
Cóż, mamo, nigdy wcześniej nie pracowałem.
To dobrze, to nowe doświadczenie. Mój prezent ślubny dla ciebie. Hmm?
Hej, kochanie, już wychodzimy? Mam dość trzymania telefonu.
Cicho!
Jak niby mam ci narzekać w ciszy?
Napiszę o tym post na Instagramie, hmm?
Dobry pomysł. Chwilunia.
O, mamo, proszę, daj mi $1 000 000, a najlepiej 10, tak na początek.
Ale miałeś 100. I po co? Nie, skończyłam z tobą rozmawiać.
Gdzie będziemy mieszkać? Ale co będziemy jeść?
Proszę bardzo, ja stawiam. I podziel się z narzeczoną, tylko upewnij, żeby nie zjadła skórki. Nawiasem mówiąc, mnie też podoba się Tom Holland. Czasami pracuje w moim ogrodzie, więc powinnaś wpaść, jak będziesz miała czas. Czasami tam tańczy. Ha? Ekstra! Twoja mama jest fajna.
Tak, ona jest fajna. Chcesz banana?
Czy zawiera gluten?
Nie.
No dobrze. To jest pyszne, ale wydaje mi się, że coś stoi na przeszkodzie.
Skórka.
Ubrania. Chcę jak najszybciej założyć strój kąpielowy.
Biegnij do samochodu, dobrze?
Dobrze, musimy się spieszyć. Gdzie jest wyjście?
To szafa. Drzwi są tuż obok.
Ach, to jest takie zagmatwane. Musimy zrobić znaki i napisy.
Nie, małżeństwo nie jest dla mnie. Jestem za młody, zwłaszcza gdy żona ma banana za mózg. Mamo, mamo, możesz w to uwierzyć? Zerwaliśmy. Chcę z tobą mieszkać, mamo. Chodźmy do Disneylandu, co?
89-letnia najbogatsza dama świata odeszła dzisiaj w tajemniczych okolicznościach tuż przed swoimi 90. urodzinami. Auć!
Tak bardzo ją kochałem. Nie miało to nic wspólnego z pieniędzmi.
Kłamca. Cały czas chodziłeś żebrać. O nowy samochód, o dom, o edukację dla dzieci. Jeśli był ktoś, kto naprawdę ją kochał bezinteresownie, to byłam to właśnie ja. Dla mnie będziesz najdroższą babcią. <laughs> Ta, jasne, wierzymy ci. Ale... Biegała się za nią jak pies i zbierała się sztabki złota, które zgubiła. Co masz za plecami? To moje. Teraz jest twoje. Wy nie jesteście godni tego dziedzictwa. To ja byłam blisko niej.
Nie, ja!
Nie, to ja...
Ja!
To ja. Ja, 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 ja. Ja kochałam ją najmocniej.
Panie i panowie, testament.
Byłam jej ulubioną.
Nie.
Jestem warta tych wszystkich pieniędzy.
Odejdź ode mnie. Te
Ponieważ kochała
Testament.
pieniądze należą się mnie, rozumiecie?
mnie bardziej niż kogokolwiek.
Cisza!
Testament. Siadajcie. Proszę o oddanie wszystkich moich pieniędzy. Wszystko, co zarobiłam, a czego nie wydałam. Wszystkie moje domy, samochody, jachty i wyspy, wszystkie moje złote karty i konta bankowe.
O. O. <laughs> O.
Mnie. Tak, zgadza się. Mnie. Znaczy jej.
O czym ty mówisz? Co z nami?
Już ich nie potrzebuję.
Okropna stara kobieta. Nigdy jej nie lubiłam.
Wstyd mi, że byłem z nią spokrewniony.
To wszystko było na nic.
Ach, już nigdy więcej w życiu nie będę miała krewnych.
<laughs>
Gdzie teraz znajdę pieniądze?
Oszukała nas! O, ho, ho. Tak lepiej. Tak dobrze jest udawać swoją śmierć i żyć dla siebie. <laughs> O. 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 O, to jest magiczne. Dziękuję, kochanie. Kochanie, ty to zrób, dobrze?
Świetnie, zrobiłeś to.
Świetnie, zrobiłeś to. <laughs> Życie zaczyna się po 90.
A ty jesteś na każdym kanale?
Cii. To życie należy do przeszłości. Czy mój jach jest gotowy? Hmm?
Tak, pani Patrycjo.
<laughs> Jedziemy dookoła świata w podróży życia. <laughs> Mojego nowego życia. <laughs>